Cześć wszystkim, dzień dobry, witam Was serdecznie w nowym haulu Mierzymy ze sklepu Sinsay. Mam Wam do pokazania totalne perełki, tak więc mam nadzieję, że znajdziecie coś dla siebie. Tak jak zawsze, do każdej rzeczy zostawiam Wam link na dole w opisie, a dodatkowo mam dla Was kod zniżkowy, który daje Wam dziesięć procent rabatu przy zakupie minimum dwóch rzeczy. Tak więc, kochane, nie będę przedłużać, rozsiądźcie się wygodnie, kawka albo herbatka w dłoń, a ja zaczynam dzisiejszy haul Mierzymy. Życzę Wam miłego oglądania. Moje dzisiejsze mierzymy rozpocznę od rzeczy, którą mam na sobie. Jest to przepiękna sukienka w kolorze pudrowego różu. Jest to taki cukierkowy odcień. Dodatkowo mamy bufiaste rękawy. Jest również dekolt w serduszko. Sukienka jest odcinana pod biustem oraz na dole jest wykończona przepiękną, szeroką falbaną. Jak wiecie, ja uwielbiam chodzić w sukienkach latem i dla mnie to jest naprawdę model idealny. Sukienka pięknie prezentuje się na sylwetce, a co jest bardzo ważne, jest w stu procentach wykonana z bawełny, a dodatkowo kosztuje tylko pięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Obecnie w sklepach Sinsay znajdziecie bardzo dużo produktów wykonanych z naturalnych materiałów. Dużo produktów jest właśnie wykonanych z bawełny, są też rzeczy z dodatkiem lnu. Oczywiście również możecie znaleźć wiskozę, więc naprawdę zdecydowanie warto jest przejrzeć asortyment Sinsay. No i cena sześćdziesiąt złotych. Naprawdę jestem zachwycona. Dajcie znać w komentarzu, jak ona Wam się podoba. A skoro już mowa o bawełnianych rzeczach, to pokażę Wam również t-shirt, który jest w stu procentach wykonany z bawełny. Bardzo podobają mi się te rękawki, są dosyć nietypowe i jak widzicie, na przodzie mamy biżuteryjny akcent, który w mojej opinii doda takiej elegancji i szyku do każdej stylizacji. To nie jest taki mocno cekinowy wzór, tylko właśnie taki delikatny element, który zdecydowanie każdą stylówkę ozdobi. Ten t-shirt kosztuje na stronie dwadzieścia pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, ale znajdziecie go wyłącznie online. On nie jest dostępny w sklepach stacjonarnych. Tak więc serdecznie zapraszam Was do zainstalowania aplikacji Sinsay, ponieważ tam możecie znaleźć naprawdę jeszcze więcej perełek. A ten t-shirt uważam, że jest świetnym basiciem i pasuje mi do wielu stylizacji, o czym za chwilkę się przekonacie. Drugi t-shirt jest również wykonany w stu procentach z bawełny. To jest taka totalna klasyka. Mamy dekolt w serek, jest to również delikatnie luźniejszy krój i z tego modelu możecie również znaleźć inne wersje kolorystyczne. Ja postawiłam na biel, gdyż najczęściej latem i wiosną chodzę w białych t-shirtach, ale też bardzo podobał mi się taki model w paski. Tak więc, kochane, daję Wam znać, że są dostępne jeszcze inne wersje kolorystyczne, ale finalnie postawiłam na uniwersalny biały kolor. W mojej letniej szafie zdecydowanie brakowało takich jasnych shortów i udało mi się dorwać takie w Sinsay. To są klasyczne spodenki z wysokim stanem, mamy również kieszenie. Był dostępny jeszcze kolor czarny, ale ja czarne spodenki posiadam, więc te Jasne, to jest strzał w dziesiątkę. Bardzo mi się one podobają, świetnie leżą na sylwetce. Ja akurat mam rozmiar S i mają one bardzo fajny, taki przyjemny materiał, który na pewno świetnie sprawdzi się latem. Do kompletu udało mi się dobrać również marynarkę, która idealnie współgra właśnie z tymi shortami. Jest naprawdę cudowna, ma bardzo uniwersalny i ponadczasowy krój. Ja uwielbiam, kiedy marynarka podkreśla talię, a ta na szczęście jest taliowana. Mamy również bardzo fajne guziczki, one są w takim kremowym kolorze i mają złote wykończenie. Świetny model, który wykorzystam sobie tak naprawdę do różnych stylizacji, zarówno tych bardziej eleganckich, jak i smart casualowych. Myślę, że ta marynarka również będzie fajnie wyglądała z chinosami albo z jeansami. Ta marynarka kosztuje siedemdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, a shorty czterdzieści złotych bez grosza, więc są w naprawdę świetnej cenie. Moi stali widzowie doskonale wiedzą o tym, że marzyłam o różowym garniturze, tak więc jak zobaczyłam tą nowość na stronie Sinsay, wiedziałam, że musi być ona moja. Mamy tutaj marynarkę, którą prezentowałam Wam przed chwilą. To jest dokładnie ten sam model, tylko w kolorze pudrowego różu, czyli mamy podkreśloną talię, są również delikatne guziczki oraz ponadczasowy krój. Jeżeli chodzi o spodnie, to są to chinosy. Wyglądają one w ten sposób. Mamy oczywiście kant, są delikatnie zwężane ku dołowi. Tutaj na dole mają też rozcięcie, ale co najbardziej cieszy mnie, to fakt, że mamy z tyłu gumkę, dzięki czemu te spodnie są naprawdę bardzo wygodne. Ja nie lubię takich sztywnych, garniturowych spodni. U mnie stylówki zawsze muszą być wygodne i to jest dla mnie priorytetem, a te spodnie na szczęście są bardzo wygodne. Tak więc te spodnie wynoszę sobie również na co dzień i w mojej opinii ten garnitur to jest idealna opcja, jeżeli w tym roku szykuje Wam się jakaś okoliczność rodzinna typu chrzciny albo jakaś komunia, to to jest zestaw naprawdę idealny, ponieważ dosyć, że będziecie mogły sobie go wykorzystać na wiele okazji, to w dodatku nie jest wcale drogi i tak jak powiedziałam przed chwilą, możemy sobie to rozkompletować i nosić z innymi dodatkami, dzięki czemu będziemy miały bardzo dużo różnych stylizacji. I właśnie za to kocham sklep Sinsay, za różnorodność, ponieważ możemy tam znaleźć rzeczy bardziej eleganckie, jak i bardziej sportowe. Są rzeczy na co dzień, mamy też odzież męską, dziecięcą, są rzeczy do domu. Możemy znaleźć tam tak naprawdę wszystko w naprawdę dobrych cenach. Ja ten garnitur, kochane, polecam Wam z całego serca. Jeżeli śledzicie najnowsze trendy modowe, to doskonale wiecie, że obecnie bardzo modne są kamizelki w połączeniu z shortami i takie komplety również w Sinsay możecie znaleźć. Chyba nikogo nie dziwi fakt, że zdecydowałam się na pudrowy róż, czyli na mój ulubiony kolor. Już nie mogę doczekać się wysokich temperatur, żeby móc właśnie w tym komplecie chodzić. Sama kamizelka prezentuje się w ten sposób, jest bardzo klasyczna. Mamy też takie perłowe guziki, które bardzo mi się podobają. A jeżeli chodzi o shorty, to już Wam, kochane, je pokazuję. Tak wyglądają spodenki, jak widzicie, są one z wysokim stanem. Mamy również sznureczek, który możemy sobie przywiązać i dodatkowo podkreślić sylwetkę. Tak wyglądają z tyłu. Jestem z nich naprawdę bardzo zadowolona i powiem szczerze, że ten zestaw wygląda naprawdę rewelacyjnie. Jeżeli lubicie przemycać takie modowe trendy do Waszej garderoby, to to będzie zestaw dla Was idealny. Spodenki niestety Póki co są wyprzedane, natomiast mam nadzieję, że jak najszybciej wrócą na stronę, żeby też udało Wam się je kupić. Ja z tego zestawu jestem bardzo zadowolona, czekam na lato, żeby móc w nim chodzić. Znacie mnie, kochane, od wielu lat i doskonale wiecie, że uwielbiam kurtki jeansowe i ramoneski. I na stronie Sinsay znalazłam idealne połączenie dla mnie. Jest to przecudowna kurtka w bardzo ładnym odcieniu jeansu. To jest taki przepiękny, jasny, wyważony odcień. Sama kurtka nie jest bardzo gruba, więc idealnie sprawdzi się na letnie wieczory oraz właśnie teraz na wiosnę. Mamy delikatnie krótszy krój, który też nie zaburza proporcji naszej sylwetki. Sama kurteczka jest delikatnie bardziej oversize'owa, ale uważam, że świetnie sprawdzi się również do sukienek, na przykład do tej sukienki, którą mam dzisiaj na sobie. Wygląda rewelacyjnie. Oczywiście planuję ją również nosić z jeansami i zaraz pokażę Wam naprawdę świetne jeansy. Natomiast jeżeli szukacie fajnej, nowoczesnej kurtki jeansowej, to myślę, że warto jest rozważyć zakup tego modelu. Ostatnio polubiłam się ze spodniami w kroju mom jeans. Zazwyczaj chodziłam tylko i wyłącznie w rurkach, ale niedawno się to u mnie zmieniło. Mam taki model w bardzo ładnym odcieniu. Te spodnie nie są ani za jasne, ani za ciemne, dzięki czemu będę mogła sobie również je wykorzystać jesienią. Świetnie prezentują się na sylwetce, ale co dla mnie ma ogromne znaczenie, to fakt, że są bardzo wygodne. Spodnie się rozciągają, świetnie dopasowują do sylwetki. Dostępne są jeszcze inne odcienie. Te spodnie planuję nosić z ramoneską, którą pokazywałam Wam przed chwilą, natomiast one też świetnie wyglądają z każdą marynarką, również świetnie komponują się na przykład z bluzą, tak więc jest to idealny, uniwersalny model, który wynoszę sobie na co dzień. Zobaczcie tylko, jaką cudowną koszulę znalazłam. Jest ona w różowym kolorze, mamy ażurowy wzór. Nie jest ona taliowana, ta koszula jest akurat prosto szyta i do kompletu możecie również zamówić sobie shorty. One również mają wyższy stan, są takie luźniejsze i są na dole wykończone takim ażurowym wzorem. Ja nie czułam potrzeby, żeby te shorty zamawiać, ponieważ koszulę planuję sobie wykorzystać z różnymi dołami. Będzie ona pasowała zarówno do jeansów, do chinosów, więc jest to naprawdę bardzo uniwersalny model, a ja takie rzeczy cenię w mojej szafie. Jeżeli nie lubicie koloru różowego, to nic straconego. Na stronie jest również dostępny kolor błękitny. Ostatnia rzecz, jeżeli chodzi o odzież, to sukienka. Ja przed chwilą mówiłam Wam, jak bardzo kocham materiał jeansowy i ten model to była moja miłość od pierwszego wejrzenia. Jest to sukienka w takim ciemniejszym jeansowym kolorze. Mamy pięknie podkreśloną talię. To jest krój mini. Ja tę sukienkę planuję nosić zarówno w chłodniejsze wiosenne dni, jak i jesienią. Myślę, że będzie pięknie wyglądała na przykład w połączeniu z kozakami. Są też takie fajne, głębokie kieszenie, materiał jest gruby, mięsisty, naprawdę ta sukienka przerosła moje najśmielsze oczekiwania. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podoba. Teraz przejdziemy sobie do butów. Mam trzy nowe pary i zacznę od tych pięknych, białych, klasycznych sneakersów, które każda z nas powinna mieć w swojej szafie. Kochana, jeżeli jeszcze nie masz takich butów, to koniecznie musisz sobie je zakupić, ponieważ będziesz w nich śmigała codziennie. I prawdę powiedziawszy, one pasują do wszystkiego, co pokazałam Wam dzisiaj, więc są naprawdę bardzo uniwersalne.
Jak widzicie, nie mają żadnych kolorowych elementów, żadnych dodatków, są po prostu cudowne i wyróżniają się dosyć grubą, szeroką podeszwą, co też uważam, że dodaje im uroku. Jeżeli chodzi o rozmiarówkę, wypadają standardowo. Ja mam rozmiar trzydzieści osiem i pasują na mnie idealnie. A teraz, kochane, pokażę Wam sandały idealne. Są one w złotym kolorze i zdaję sobie z tego sprawę, że nie każda z Was będzie do takiego koloru przekonana, natomiast musicie mi uwierzyć, że one nadadzą takiej elegancji do każdej stylówki. Czasami czarne sandały za bardzo zaburzają stylizację, białe też nie do wszystkiego pasują, a jednak złote są naprawdę fantastyczne. Na stronie jest jeszcze dostępny kolor srebrny, tak więc jeżeli wolicie srebro, to również coś się dla Was znajdzie. Są naprawdę przecudownie wykonane. Jak widzicie, mamy tutaj takie skrzyżowane paseczki. Z tyłu jest również zakryta piętka, a na stopie prezentują się przepięknie. Przez długi czas marzyły mi się sandały na delikatnej platformie i w końcu na nie się zdecydowałam, z czego naprawdę bardzo się cieszę. To już jest taki bardziej sportowy model, na pewno to nie są sandały, które będą pasowały do wszystkiego, ale myślę, że do sportowych stylizacji będą idealne. Zdecydowałam się również na czarny kolor, gdyż nie mam dużo czarnego letniego obuwia w swojej szafie i tutaj, jeżeli chodzi o rozmiarówkę, one również wypadają standardowo. Są bardzo ładne i stabilne, czegoś takiego jeszcze nie miałam, tak więc bardzo się cieszę, że mogłam ten model wprowadzić do mojej letniej garderoby. A skoro jest to letni haul mierzymy, to oczywiście muszę Wam pokazać również nowe okulary przeciwsłoneczne i zacznę od tego cudownego modelu. Są to brązowe okulary ze złotymi dodatkami. Jak wiecie, ja na co dzień noszę złotą biżuterię, więc jest to idealne uzupełnienie całości. Bardzo mi się podobają. Najczęściej też noszę dosyć duże, czarne okulary, więc jest to mała zmiana, z której bardzo się cieszę. Drugie okulary natomiast to już taka klasyka. Są to właśnie zwykłe, czarne okulary przeciwsłoneczne. Wyglądają w ten sposób, są uniwersalne, klasyczne i będą pasowały do wszystkiego. Tak więc są to moje dwie nowe pary okularów. Napiszcie w komentarzu, które ładniejsze, brązowe czy czarne. Tymczasem, kochane, to wszystko w dzisiejszym haulu mierzymy. Napiszcie proszę w komentarzu, która z tych rzeczy najbardziej Was zachwyciła. Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii. Mam nadzieję, że zainspirowałam Was do letnich zakupów, że coś Wam się tutaj spodobało. I tak, i po prostu mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Dziękuję z całego serca za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Do zobaczenia, pa!